Omawianie weekendu wyścigowego w Chinach rozpoczniemy sobie od tego, dlaczego Lance Stroll nie powinien dłużej jeździć w Formule jeden i tego, co po prostu odwalił Lance w sytuacji z Danielem Ricciardo pod safety carem. W poprzednim materiale wypowiedziałem się dość dosadnie a propos tego, co uważam o Lance Strollu i dlaczego uważam, że F jeden to może niekoniecznie jest najlepsze miejsce dla niego. Lance Stroll to jest absolutna tragedia. Tego człowieka nie powinno już dawno być w Formule jeden. On się wciąż rozbija, wciąż zachowuje się jak dzieciak, mimo że jest w tej Formule jeden, on naprawdę wielu, wielu lat wciąż jeździ jak amator. Ma swoje przebłyski i czasem potrafi wyciągnąć z bolidu naprawdę dużo, ale bardzo rzadko mu się to zdarza, a częściej zdarzają mu się takie odpały, jak teraz chociażby w Japonii, gdzie nie potrafi sobie poradzić z Haasami, totalnie nie potrafi trzymać tempa i jeszcze narzeka na to, że bolid jest tragiczny i słaby i czemu on jest taki wolny, gdzie Fernando w tym samym czasie wyciąga genialne rezultaty. I tak naprawdę w ten weekend Lance Stroll wszystko nam potwierdził i znów pokazał, że totalnie chłop się nie nadaje. Lance Stroll po prostu wjechał w Daniela Ricciardo w trakcie trwania safety cara. To już było pod sam koniec. Kierowcy po prostu zaczęli hamować od przodu, a Lance Stroll w tym czasie bujał sobie gdzieś w obłokach, wiecie, patrzył sobie na boki. Totalnie dziwne zachowanie i najlepsze w tym wszystkim jest to, że Lance Stroll jeszcze był totalnie zdziwiony tą karą. Lance Stroll powiedział, że ta kara, którą otrzymał, dziesięć sekund i dwa punkty karne, to jest żart. I tak, ja się zgadzam z Lance'em Strollem. Ta kara to jest żart, ponieważ powinien dostać po prostu wykluczenie z następnego wyścigu albo najbardziej dosadną karę, jakąkolwiek inną, więcej punktów karnych. Powiedzcie mi, jak jadąc, nie wiem, sześćdziesiąt osiemdziesiąt na godzinę, tuż przed zakrętem wolnym, gdzie jedzie masa samochodów, patrzycie sobie gdzieś w bok, wjeżdżacie totalnie w tył innego kierowcy, rozwalacie mu bolid i jesteście zdziwieni i jeszcze obwiniacie jego. Potem Lance się trochę wycofał ze swoich słów, mówiąc, że no okej, to może nie do końca jest wina Ricciardo, bo tam wszyscy trochę hamowali i w ogóle. Ale ludzie, bez przesady. Zdecydowanie bez przesady i Daniel Ricciardo nie ukrywał swojej złości po tym wyścigu, bo to był niezły weekend Daniela, o czym sobie jeszcze powiemy. Daniel Ricciardo nie ukrywał swojej złości po wyścigu i tak jak na ogół jest miłym gościem, tak po wyścigu powiedział, że no tak, w sumie może po prostu ja jestem idiotą i to był mój błąd. Jedyną rzecz, jaką powinieneś robić jadąc, to patrzeć przed siebie. Ja robiłem to, co potrafię najlepiej i to, co jedyne, co mogę powiedzieć, to jebać tego gościa. Ricciardo dodał, że jeszcze i tak był bardzo miły dla Lance'a, ale no, jak zobaczył sobie jego onboard i to jeszcze jak on się wypowiadał po tym wszystkim, po tym incydencie, jak ocenili go sędziowie i tak dalej, i jak on się wypowiedział w ogóle na temat całej tej kolizji, to ja się totalnie nie dziwię złości Daniela, bo chłop skopał mu wyścig totalnie tragicznym zachowaniem, to jest amatorski błąd. Przecież na polskich drogach takie rzeczy się nie dzieją, jak się wydarzyły teraz pod safety carem. Także podkreślam swoje zdanie po raz kolejny, Lance Stroll nie powinien mieć miejsca w Formule jeden. I żeby już nie marnować naszego czasu antenowego i waszego czasu, jak mnie słuchacie na tak po prostu tragicznego kierowcę, przejdźmy sobie dalej do omawiania wyścigu. A omawiając dalej, trzeba wspomnieć sobie o tym, jak zachowywali się sędziowie w trakcie tego weekendu, bo tak jak wspomniałem, też się nie zgadzam z tą karą dla Strolla, bo jest za lekka. Szczególnie jak porównamy sobie to z tym, jaką karę otrzymał chociażby Fernando Alonso, który dostał trzy punkty karne i również dziesięć sekund za incydent z Carlosem Sainzem, gdzie walczyli naprawdę koło w koło. Mieliśmy super walkę w sprincie między Sainzem a Alonso.
Okej, Alonso nie zostawił miejsca Sainzowi, ale czy nie zostawienie miejsca, a wjechanie komuś w tył pod safety carem naprawdę jest przez sędziów ocenione bardziej surowo? No nie wiem, no wydaje się to abstrakcyjne. Jeszcze jak dodamy tego karę dla Sargeanta, który dostał karę też chyba dziesięć sekund, nie pamiętam już, czy dostał dodatkowo punkty karne, ale dostał karę za to, że wyprzedzał pod safety carem, <laughs> ponieważ Hülkenberg wyjeżdżając z pit lane yy, znajdował się minimalnie przed Sargeantem na tej linii safety caru, która świadczy o tym, kto z nich powinien być pierwszy. No i jak dohamowujecie do pierwszego zakrętu w tych Chinach, no to umówmy się, Sargeant miał prawo nie do końca widzieć, kto tam był z przodu. I okej, mógł dostać jakąś tam karę za to ewentualnie, jestem w stanie się zgodzić, no bo wiadomo, zgodnie z literą prawa powinien na to zwrócić uwagę i w ogóle. Ale no bez przesady, żeby tak samo karać niemalże taki incydent, który był totalnie niegroźny, bo tam się nic nie wydarzyło złego, między tą dwójką nie było żadnego zagrożenia, a tym, co odwalił Lance Stroll, no bez przesady. Także sędziowanie w tym wyścigu znów niestety kulało i to jest bardzo słabe. Tak samo to wszystko, cała ta otoczka wokół safety caru, virtual safety caru, całej tej sytuacji z Valtterim Bottasem, który miał po prostu awarię bolidu, zjechał na bok. Niestety nie mógł przełączyć samochodu na bieg neutralny, przez co było ciężko stewardom zdjąć ten bolid po prostu z toru. No i te decyzje były tak powolne, ten safety car tak się przedłużał, dlatego że najpierw tylko żółte flagi, potem virtual safety car, potem dopiero zwykły. W zeszłym sezonie już wielokrotnie komentowałem, decyzja powinna być tu i teraz od razu, też po to, żeby dać kierowcom równe szanse na walkę, no bo jak najpierw dajemy virtual safety car, ktoś tam zjedzie, ok, mamy virtual safety car, skorzystamy na tym, zjedziemy, a okrążenie później wrzucają zwykły safety car, no to trochę zabija nam taką rywalizację fair and square. Także bardzo mi się to nie podoba i sądzę, że jesteście podobnego zdania. Jeżeli nie, to napiszcie, co o tym uważacie, a teraz przechodzimy sobie już dalej. Dalej musimy przejść do Lando Norrisa, który miał naprawdę bardzo dobry weekend. Świetnie pojechał w kwalifikacjach do sprintu. Co prawda ten jego czas, czy powinien być zatwierdzony, czy jednak anulowany na pole position. Dyskusyjna sytuacja, no bo jednak wyjechał na żwir, ale czy zyskał przewagę, lepszy rozpęd dzięki temu? Nie wiem, może tak, może nie. Ciężko to trochę ocenić z tej perspektywy, trzeba było się przypatrzyć w telemetrię, zobaczyć faktycznie, jakie prędkości osiągnął na danych pułapach, a jakie by się osiągało normalnie, gdyby tak dziwnie nie wyjechał. Bo zgodnie z zasadami, skoro wyjechał za limity toru na ostatnim zakręcie przed rozpoczęciem okrążenia pomiarowego, no to powinien mieć ten czas następnego okrążenia skasowany. Tutaj tak, tak to nie wyglądało, w sensie ten czas został początkowo anulowany, potem przywrócony. Tak czy siak pojechał świetne kółko, niestety w sprincie Lando Norris nie pokazał się z wybitnej strony, dlatego że po prostu popełnił błąd, walcząc koło w koło z Hamiltonem w trakcie tych pierwszych sekwencji zakrętów tuż po starcie, nie było tam żadnej winy Hamiltona, aczkolwiek w wyścigu Lando Norris już pokazał się ze znakomitej strony, zdobywając drugie miejsce. Pokazał, że na McLaren miał naprawdę dobre tempo w ten weekend, był zdecydowanie lepszy od Piastriego. Jednak z Piastri musimy pamiętać też o tym, że Piastri też gdzieś tam po drodze lekkiego dzwona w tył wyrwał i ten bolid się trochę uszkodził. I też gdzieś tam to komunikował i to było też widać po czasach okrążeń, że w drugiej części wyścigu Piastri po prostu był już wolniejszy.
Lando Norris na szczęście miał bolid w stanie nienaruszonym i był w stanie wykrzesać z niego sto albo i nawet sto pięć, sto dziesięć procent, dzięki czemu na tym drugim miejscu dojechał i skorzystał też na pewnych, czy to błędach operacyjnych, czy lekkich zawirowaniach z Checo, przez co Perez nie dojechał na miejscu drugim. Do Pereza sobie przejdziemy dosłownie za chwilkę, jeszcze tylko przejdziemy sobie przez Lewisa Hamiltona, o którym naprawdę można sobie sporo teraz powiedzieć. Dlatego, że Lewis Hamilton dał nam tyle po prostu różnych emocji w ten weekend. Na początku świetna popisuwa po prostu na mokrym torze, gdzie ten Mercedes na mokrym naprawdę nieźle się prowadził, plus jest to mega doświadczony kierowca, jeden z najlepszych i na gridzie obecnie, i w historii, bądź co bądź jest to siedmiokrotny mistrz świata i pokazuje dlaczego. Pokazał właśnie w tych kwalifikacjach do sprintu i zresztą w samym sprincie, który pojechał bardzo dobrze. Nie miał szans z Maxem Verstappenem niestety, bo ten Red Bull już po wyrzuceniu odpowiednich ustawień, bo na początku Max miał pewne problemy z baterią, no to nie miał żadnych szans i Max skończył ten sprint w ogóle mając trzynaście sekund przewagi na mecie. Absurdalna przewaga w tak krótkim wyścigu, jakim jest sprint. A jeśli chodzi dalej o Hamiltona, no to później spodziewaliśmy się, że po tak świetnym sprincie pokaże nam coś ciekawego w kwalifikacjach. I tak, Lewis Hamilton zaskoczył nas w kwalifikacjach, niestety negatywnie, ponieważ nie był w stanie skleić okrążenia, tutaj parę błędów popełnił. Kwalifikacje po prostu totalnie mu nie poszły. W wyścigu na szczęście Brytyjczyk pokazał się z lepszej strony i pokazał, że jest w stanie trochę odrobić. Safety car też mu trochę pomógł, a bardziej chyba te kolizje i wykluczenia, te zawirowania ze Strollem i tak dalej, Magnussenem, który też dostał karę, bo tam Tsunoda gdzieś tam zahaczył też w głupi sposób, ale Magnussen to też jest kolejny rodzynek, który w tej F jeden już powinien się nie znajdować od dłuższego czasu, bo też Magnussen jest kierowcą, który cały czas powoduje zagrożenie na torze i robi to bardzo często, typowy Kevin. Ale wracając do Hamiltona, wyścig pojechał naprawdę niezły. Skończył ostatecznie na miejscu dziewiątym. Gorzej od Russella tym razem znów. Russell po prostu przejechał bardzo stabilny weekend bez żadnych wzlotów ani upadków, a Lewis miał weekend pełen wzlotów i upadków. Lewis mówi też o tym, że mieli bardzo różne ustawienia. George powiedział, że te ustawienia były całkiem podobne, ale jednak troszkę inne. Także prawda leży pewnie gdzieś po środku, te ustawienia pewnie inne były, ale czy aż tak skrajnie, jak to mówi Lewis? Pewnie aż tak bardzo nie, ale Lewis pewnie też trochę szuka wymówek. Jednak a propos oceny Hamiltona, to też warto zwrócić uwagę na to, co mówiłem po poprzednim wyścigu. Lewis już ma trochę na tego Mercedesa wywalone. On sobie czeka na to Ferrari, jedzie sobie tyle, ile trzeba. Kiedy widzi, że można troszkę podgryźć, tak jak było to w sprincie, no to pokazał nam pełnię siebie, pokazał nam świetną jazdę, jechał świetnym tempem. Aczkolwiek jeśli chodzi już o później kwalifikacje, skoro mu nie poszły, to co on się tam będzie zbytnio wysilać. Lewis też był niezadowolony z tego, jak się prowadzi bolid i w sumie nie ma co się dziwić. Mercedes obiecuje poprawki na Miami, ale Mercedes te poprawki obiecuje od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i jak na razie poprawy zbytnio nie widać, także ciężko tutaj zapatrywać się na Mercedesa z większym optymizmem. Dalej jeszcze pogadajmy sobie troszkę o Alonso, który miał też świetny weekend, nie ma co mówić. Dobry sprint jednak niestety przez te wszystkie walki koło w koło sprintu Alonso nie ukończył, a szkoda, bo naprawdę Fernando pokazał się z niesamowitej strony, trzecie miejsce w kwalifikacjach do sprintu. Również wyścig Fernando miał bardzo udany, pokazał bardzo dobre ściganie, pokazał, że mimo tego, że to już jest no, najstarszy obecnie kierowca na gridzie, Przeżywa swoją drugą młodość w Astonie Martinie i może przedłużenie kontraktu z Astonem Martinem nie jest taką złą decyzją. Jak wiemy, Fernando Alonso będzie w tym Astonie bodajże do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc załapie się na nowe regulacje. Pamiętać trzeba o tym, że od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zmieniają się regulacje silnikowe, wchodzi do Astona Honda, przez co Aston Martin stanie się zespołem fabrycznym, co jest niesamowicie dużym plusem dla Astona, bo sądzę, że ten silnik Mercedesa może ich obecnie trochę ograniczać. No i Fernando Alonso, jeżeli wiek oczywiście mu na to pozwoli, a sądzę, że mu pozwoli, będzie w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku mógł nam pokazać jeszcze pełnię swoich możliwości, bo ten kierowca naprawdę zaskakuje nas cały czas bardzo pozytywnie. Zresztą już od poprzedniego sezonu ruszaliśmy sobie i gadaliśmy o tym, że mamy mały hypowóz na Fernando Alonso i ten hypowóz dalej ciągnie i będzie nas ciągnął, dopóki Honda nie przyjdzie do Astona Martina, chyba że znów nam zgotują G P dwa Engine.
G P two engine. G P two.
No, odnotowanie tutaj zasługuje też Ferrari, ale w tym bardziej negatywnym stopniu, bo Ferrari miał być bardziej konkurencyjny, a okazało, <laughs> a okazało się, że byli trochę gorsi jednak chyba od McLarena. Jednak Charles Leclerc wreszcie pokazał, że potrafi być przed Carlosem Sainzem. Jednak walka ich w sprincie była też. I zresztą ten sprint był w ogóle moim zdaniem bardzo dobry i bardzo dobrze się go oglądało. Jedyny minus był taki, że było piątej rano, przez co szedłem spać dopiero po szóstej jakoś. Y, aczkolwiek jeśli chodzi o ten sprint, no to tam walka była bardzo ostra. Leclerc zarzucił Sainzowi, że walczy z nim bardziej ostro niż z pozostałymi kierowcami. Jednak panowie sobie wszystko wyjaśnili. Także atmosfera Ferrari mimo wszystko jest bardzo dobra, a Leclerc wreszcie pokazał troszkę więcej swoich możliwości i pokazał, że potrafi być od Carlosa szybszy. Także fajnie, bo w Ferrari ta walka między kierowcami też jest taka dość ekscytująca, a Carlos Sainz musi cisnąć do limitów po to, żeby gdzieś tam miejsce w jakimś zespole załapać na przyszły sezon. Mówi się o Audi i o Red Bullu obecnie najbardziej, z tym, że Audi proponuje mu większe pieniądze, ale chcą go jak najszybciej podpisać. Jednak nie dziwię się, że Carlos Sainz trochę nie jest pewien co do Audi. Po pierwsze, musiałby przezimować ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty w bardzo miernym Sauberze na tu i teraz, a po drugie w Red Bullu jednak miałby pewniejszy bolid przynajmniej na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. No i o realną walkę o tytuł mistrzowski z Verstappenem. Oczywiście Verstappen wydaje mi się, że jednak jest lepszym kierowcą od Sainza. Oczywiście nie możemy tego w pełni ocenić, dopóki nie będą w równych bolidach. Jednak no, patrząc na całokształt, Max jest po prostu bardziej kompletnym kierowcą od Sainza. Aczkolwiek Sainz też jest bardzo regularny i potrafi dowozić rezultaty, co pokazuje zresztą nam w tym sezonie. Więc chociaż na przestrzeni sezonu, chociaż przez jakiś okres może ta walka by była, a nie tak jak to wygląda z Perezem. A jeśli już mówimy sobie o Perezie, to Perez w sumie jak na razie walczy bardzo dobrze o ten kontrakt i pokazuje się z dobrej strony w sprincie, trzecie miejsce, trzecie miejsce w wyścigu. Okej, jako drugi kierowca Red Bulla powinien bardziej dowieść drugie. W wyścigu sądzę, że możemy go usprawiedliwić za to. W sprincie w miarę też, ten sprint był dość chaotyczny, szczególnie po tej sesji w deszczu. Także Sergio Perez w ten weekend pokazał się bardzo dobrze, aczkolwiek ja już się przejechałem na chwaleniu Pereza w zeszłym roku.
Mówiąc, że Sergio Perez pokazuje pełnię formy, może powalczy. Nie, nie powalczy, nie czarujmy się. Jeżeli Perez będzie dowozić takie rezultaty przez cały sezon, to faktycznie pewnie Red Bull się zdecyduje na przedłużenie kontraktu z nim. Ja bym tego widzieć nie chciał, bo po prostu Perez nie daje nam żadnych nowych emocji. On będzie stabilną dwójką i niczym więcej. Więc zdecydowanie fajnie byłoby tam zobaczyć na przykład Sainza, nawet tego Tsunodę, tak jak już mówiłem, albo kogokolwiek innego w tym Red Bullu. No ale mimo wszystko obecnie nie mam do czego krytykować, także przejdziemy sobie dalej i pogadamy sobie jeszcze o Ricciardo, który wreszcie pokazał się z lepszej strony od Tsunody i tutaj sądzę, że mamy dwa powody, które sprawiły, że taki stan rzeczy nam nastał. Po pierwsze, Daniel Ricciardo jeździł wcześniej na torze w Chinach, a Yuki Tsunoda nie, więc takie doświadczenie i znajomość toru zdecydowanie działało tutaj na plus bardziej doświadczonego kierowcy z Australii. I drugi plus był taki, że Daniel Ricciardo dostał nowe podwozie i bardzo sobie chwalił, mówiąc, że dzięki temu faktycznie jeździ mu się lepiej, że czuje teraz lepiej ten bolid. I może faktycznie coś w tym jest, może po prostu coś mu nie pasowało w tym poprzednim zestawieniu tego bolidu i teraz będzie to wyglądało lepiej. Może nie będzie aż tak bardzo odstawać, a może będzie od Tsunody lepszy. Sądzę, że jednak bardziej wymierne rezultaty nam pokaże kolejny wyścig, gdzie obaj kierowcy bardzo dobrze znają ten tor na takim samym niemalże poziomie. Chociaż chyba w Miami w zeszłym roku chociażby nie jechał Daniel Ricciardo, więc tutaj może być mała korzyść dla Tsunody, ale jednak pamiętajmy, doświadczenie dla Daniela działa tutaj na duży plus. I jednak co do Daniela mamy chyba trochę większe oczekiwania, także jeżeli będzie na poziomie Tsunody w następnym wyścigu, no to sądzę, że nie będzie tutaj za co go dalej krytykować i wróżyć mu zwolnienia. No to i teraz sądzę, że trochę się obronił, pokazując się z lepszej od Japończyka strony i tutaj zdecydowanie nie wróżyłbym jakichś szybkich zwolnień. Ricciardo sądzę, że jeszcze na tej połowie sezonu zostanie i jeżeli będzie dowoził takie rezultaty, znaczy dowoził, w sumie nie dowiózł teraz żadnego rezultatu, ale pokazał się po prostu z pozytywnej strony. Tak, jeżeli z takiej strony się będzie pokazywać, no to sądzę, że tutaj nie zwolnię go też ze względu na wartość marketingową. Aczkolwiek zobaczymy, jak się to potoczy. Tak jak mówię, nie ma co wróżyć po jednym wyścigu jakichś kolejnych tutaj turbo zmian dynamiki i tak dalej. Aczkolwiek trzeba oczywiście odnotować to, że Ricciardo wreszcie pokazał się nam troszkę lepiej niż ostatnimi czasy. A troszkę lepiej również pokazało się nam Alpine, gdzie po małych poprawkach z podłogą i podwoziem Esteban Ocon otarł się o punkty. Esteban Ocon dojechał na miejscu jedenastym. W Miami tą samą specyfikację otrzymał jeszcze Pierre Gasly, który mówi po tym wyścigu, że on tutaj chciał minimalizować tylko straty, a pokazują te poprawki, że faktycznie może będą niedługo w stanie o coś walczyć. Nie wiem, czy będą w stanie walczyć z tą Alpinką gdzieś tam z top pięć, ale sądzę, że już z Haasami mogą coś powariować. No bo Hülkenberg tak naprawdę skończył tylko dwie sekundy i cztery dziesiąte przed Estebanem. Także to nie jest duża różnica i tak naprawdę w obrębie całego wyścigu będzie można troszkę tam podziałać i Alpine może wróci nam trochę do walki i przestanie być taką taczką, jaką byli na początku sezonu, a tego bym im życzył, bo jednak jest to zespół fabryczny, a jednak od zespołów fabrycznych oczekujemy czegoś więcej niż od Haasa, R B, czy innych klienckich zespołów. I tym samym przechodzimy sobie do pozostałych kierowców, czyli do Hülkenberga, Bottasa i Zhou, bo o nich tak naprawdę warto sobie coś jeszcze więcej powiedzieć. Nico Hülkenberg znów nam się pokazuje w punktach, miejsce dziesiąte, kolejny punkcik do Hülkenberga daje nam po prostu pokaz tego, że Hülkenberg wciąż potrafi dowozić bardzo dobre wyniki, ponieważ jest w tym wszystkim po prostu regularny i nie odwala tak jak Magnussen w Haasie. Także prawdopodobnie zapracuje sobie tym na transfer do ekipy Saubera i przyszłościowo oczywiście do Audi. Ze względu, patrząc na Audi, tak naprawdę jest to dobry ruch, bo Hülkenberg jest stabilnym kierowcą, niemieckim kierowcą, także spełnia niemalże wszystko, co potrzebuje, pomoże im przy rozwoju bolidu. Także to tak naprawdę oceniłbym zdecydowanie na plus i jest to transfer, który no, na dziewięćdziesiąt procent pewnie się wydarzy, bo bardzo dużo się o tym mówi i jak dobiorą do niego drugiego kierowcę na podobnym poziomie typu, nie wiem, czy to nawet trochę wyższym w sumie, czyli na przykład, nie wiem, Ocona, Gasly'ego czy to Tsunodę, to będzie to bardzo dobry ruch, także w sumie patrząc po tym, yy, Audi ma tutaj dużą dowolność, aczkolwiek oni cały czas czekają na decyzję Carlosa Sainza. Ale nie będziemy się nad tym bardziej rozwodzić. Idąc dalej do Bottasa, ten też pokazał się z dobrej strony, jak na to, jak ekipa Saubera sobie w tym sezonie radzi. W sprincie pokazał się naprawdę nieźle, ponieważ w sprincie Valtteri Bottas zajął miejsce dwunaste. W wyścigu niestety nie ukończył, a walczył tak naprawdę o punkty, bo ocierał się o miejsce dziesiąte, jedenaste, gdzieś tam w tych rejonach się nam Valtteri przewijał. Niestety awaria sprawiła, że nie mógł tych punktów zdobyć, a szkoda, bo Finn pokazał się naprawdę z bardzo dobrej strony. Jestem ciekaw w sumie, czy w przyszłym sezonie go w ogóle w stawce zobaczymy, bo jednak no, możliwe, że Sauber będzie chciał go zatrzymać, bo w sumie tak naprawdę w dobrym bolidzie Bottas będzie w stanie dowodzić dobre wyniki, ale też wiemy, że Bottas obecnie aż tak bardzo na formułce się nie skupia, a na tych wielkich przedsięwzięciach, w sumie nie takich wielkich, bardziej na po prostu innych, bardziej hobbystycznych przedsięwzięciach, bo on już swoje w F jeden powygrywał. I tak samo Guan Yu, znaczy Guan Yu się jeszcze nie nawygrywał i raczej się nie, nie nawygrywa, ale w swoim domowym wyścigu pokazał się nieźle. Co prawda wyścig nie był aż tak bardzo udany, bo dopiero miejsce czternaste, ale dziewiąte miejsce w sprincie i udane kwalifikacje do sprintu pokazało nam, że Chińczyk potrafi raz na jakiś czas zdobyć fajny wynik i w sumie za to go ja przynajmniej lubię, bo jest to kierowca, który jest po prostu neutralny. To nie jest jak Stroll, czy jak Magnussen, czy nawet jak Sargeant, który po prostu czasami się rozbija jak amator, ale to też nie jest kierowca, który gdzieś tam, wiecie, zabiera nas swoją finezją, polotem i umiejętnościami. Jest to po prostu stabilny kierowca, więc Guan Yu pokazał się z fajnej strony, ja się z tego cieszę, no bo jednak fajnie, jakby kierowcy w swoich domowych wyścigach chociaż mogli się pokazać z tej pozytywnej strony. I tym miłym akcentem tak naprawdę zakończymy sobie dzisiejsze przemyślenia po Grand Prix Chin. Dajcie znać, co myślicie i do usłyszenia już niedługo. Cześć!